Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do niego 12, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie mogliby się zatrzymać i znaleźć żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby. Chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem mężczyzn około 5000. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami, mniej więcej po 50. Uczynili tak i porozdzielali wszystkich. A on wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali tłumowi. Jedli i nasycili się wszyscy, a zebrano jeszcze z tego, co im zostało, 12 koszów ułomków. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, serdecznie Was witam w tę uroczystość Bożego Ciała. Właściwie ten filmik nagrywamy już w Wigilię tej uroczystości. Jest trochę może już szaro, ale właśnie z tej szarości wydobywa się światło Chrystusa, bo Chrystus jest naszą światłością. On rozświetla każdy mrok i Jego Słowo rozświetla każdą ciemność. I dzisiaj Bóg mówi do nas w swoim Słowie, chociaż także jaśnieje w swojej obecności w Eucharystii. Pójdziemy w procesjach Bożego Ciała, będziemy wpatrywać się w Pana, w Słowo wcielone obecne w Najświętszym Sakramencie, a jednocześnie jesteśmy zaproszeni cały czas do słuchania Słowa. Do słuchania Słowa, które daje życie. Słowo Jezusa jest życiem. I dzisiaj usłyszymy w Ewangelii i słyszeliśmy, bo może już słyszeliśmy, albo może już czytaliśmy w Ewangelii o cudownym rozmnożeniu chleba przez Pana Jezusa, kiedy to Pan Jezus naucza tłumy, uzdrawia też chorych, którzy potrzebowali uzdrowienia. I kiedy wieczór właśnie już nadchodził, tak jak teraz, właśnie kiedy ten wieczór już nadchodzi, ten powoli mrok będzie spowijał ziemię, to Pan Jezus właśnie widząc też ten tłum tych zgłodniałych ludzi, właśnie nakazuje uczniom, by dali im jeść, by ich nakarmili.
Ta przypowieść, właściwie przypowieść, to jest opowieść o tym wydarzeniu rozmnożenia chleba, pokazało mi takie trzy rzeczywistości, a mianowicie przede wszystkim wiarę uczniów, którzy wymyślili jakiś ludzki sposób poradzenia sobie z nakarmieniem tych 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Ludzki sposób, że mają 5 chlebów i 2 ryby, i że pójdą, może zakupią żywności dla nich. I rzeczywiście, kiedy my nie będziemy patrzeć tym wzrokiem nadprzyrodzonym, nie będziemy widzieć tego, co jest nadprzyrodzone, co jest dalej poza rzeczywistość widzialną i nie zaufamy naprawdę Bogu, to pewne rzeczy się nie wydarzą. Ale Jezus uczy nas, tak jak uczył uczniów, że jeśli mamy Jego, to mamy tak naprawdę wszystko. Jezus nam pokazuje, co mamy zrobić z tym niewiele, że czasami po ludzku jakaś sprawa jest nie do rozwiązania, ale przecież mamy Jezusa. I Jezus ze wszystkim, co jest jakimś brakiem, co jest jakąś drobiną, przychodzi do Ojca, przychodzi do Ojca. I On każe sobie dać te 5 chlebów i 2 ryby i podnosi je i dziękuje za nie Ojcu, błogosławi te 5 chlebów i 2 ryby i łamie i daje uczniom, a uczniowie zaś tłumom. To pokazuje właśnie no, też odpowiedzialność przede wszystkim Pana Boga, odpowiedzialność Jezusa za ten lud, który karmi słowem swoim, uzdrawia, ale też karmi nas, bo się o nas troszczy, karmi nasze ciała. Cały człowiek jest ważny dla Jezusa, ale nade wszystko Jezus nam pokazuje, że mamy przyjść do Ojca, mamy Ojca, który jest wszechmogący. I On nam to pokazuje, właśnie rozdzielając ten pokarm, łamiąc po to, żebyśmy właśnie uczyli się być miłością, bo miłość się łamie i daje innym. Miłość zawsze pragnie siebie dawać, pragnie udzielać się. Właśnie święty Albert, brat Albert Adam Chmielowski, którego wspominaliśmy niedawno, mówił, jeśli On jest chlebem i my nim bądźmy, dawajmy siebie samych. Właśnie to Jezus nam pokazuje ostatecznie w Eucharystii. Daje nam siebie samych i pokazuje w ten sposób, jak wielka jest miłość Boga, jak wielka jest troska Boga o nas, ludzi, o Jego dzieci. Kochani, niech to orędzie o miłości Boga, niech dzisiaj da nam siłę i nadzieję, bo Pan i dzisiaj dokonuje cudów swojej łaski, daje nam siebie w Eucharystii i daje nam siebie w swoim Słowie. Przyjmijmy Go dzisiaj i nauczmy się właśnie od Niego zwracać się do Ojca, widzieć to, że mamy Boga Wszechmogącego, który nas karmi, który wypełnia w Chrystusie wszystkie nasze potrzeby. Życzę Wam owocnego, pięknego czasu z Bogiem, Maryją i świętym Józefem.
Pobłogosławię was teraz, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech zstąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do usłyszenia i do zobaczenia.